Look out your window, baby, where the snow is.
I hejka, witajcie w czternastym dniu Vlogmasa. Dzisiaj mamy poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień. Trzeci tydzień adwentowy. Witam się z Wami jeszcze moją kawusią poranną, którą sobie zrobiłam wcześniej. Oczywiście zawiozłam dzieciaczki do szkoły, bo dzisiaj szkoła nasza już ruszyła z powrotem, a moje dzieciaczki bardzo chciały iść do szkoły. Po pierwsze to nie widziały się długo z kolegami, w sumie to bardziej Julci zależało na tym pewnie, żeby zobaczyć się ze swoimi psiapsiłkami szkolnymi. A po drugie, no to wiadomo, że między naszej tej zdalnego nauczania był Mikołaj w szkole, więc dzieciaki też bardzo chciały pójść po tego Mikołaja, więc dzisiaj poszły. <clears throat> Co będzie dalej? Zobaczymy właśnie, jak to będzie, bo powiedziałam, że to wszystko zależy od tego, ile dzieci będzie dzisiaj na zajęciach, to zobaczymy, jak to będzie się, wiecie, chodziło. Bo jak będzie, nie wiem, ile, pięć na krzyż czy coś, no to to też raczej nie ma sensu, bo to będą takie lekcje i nie lekcje. Ale to na razie mniejsza o to. Co dzisiaj będę robić? Na pewno będę sprzątać po weekendzie, bo wiadomo, jak to po weekendzie. To znaczy moje dzieci i tak były, wiecie, dwa tygodnie w domu, więc to żadna różnica, czy to po weekendzie, czy nie po weekendzie. No ale wczoraj wiadomo, że się tak nie sprzątało, więc dzisiaj biorę się najpierw za sprzątanie. Oczywiście mam trochę prasowania, więc pewnie będę i prasować. I co dalej, to zobaczymy, jak się dzisiaj właśnie ten dzień ułoży. Nie mam w planie żadnego wyjazdu do, do miasta, bo i tak zawsze we wtorki wyjeżdżam, więc ym, chociaż powiem Wam szczerze, że oferta z Biedronki to kusi, nie? Bo na przykład jest ser Prezydent na sernik w promocji chyba cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no bo to to bym pojechała, bo jednak ser Prezydent chyba lepszy niż taki, wiecie, Vitello biedronkowy czy coś. No to także się jeszcze zastanowię, no chyba że później, bo na razie, tak jak mówię, muszę się wziąć za ogarnięcie domu. Oczywiście filmik już jest dodany, troszeczkę później, bo wiadomo, dzieci ważniejsze na wybiór do szkoły, aniżeli dodawanie filmiku.
Także to u nas pogoda dzisiaj, powiem Wam, że jest zimno, ale jest bez śniegu. I nie wiem, jak to będzie. <clears throat> O, jak to będzie. Nie, nie wiem, jak to będzie, tylko właśnie jest y, pogoda u nas dzisiaj jest zimno, bo jest na minusie, ale nie mamy już śniegu, bo ten śnieg ostatnio co był, to nam stopniał. Y, Tutaj ewentualnie miejscami się utrzymuje, ale tutaj na polu rolniczym, a tutaj u nas na podwórku tego śniegu już jest po prostu garść. I tyle. Wiem, że tam gdzieś na północy bardzo zaśnieżyło, no u nas już stopniało. I co jeszcze? I tyle chyba na chwilę obecną. A w Lublinie właśnie tutaj mi dziewczyna, moja siostra, ona zawsze takie wiadomości samego rana sobie czyta. I wielkie nieszczęście w Lublinie gdzieś na Czechowie się stało. Nie wiem, powiem Wam szczerze, co, co tym małym dzieciom przychodzi do głowy, ale wczoraj babcia się opiekowała taką dwunastolatką i dwunastolatka wróciła wieczorną porą do domu, to była godzina siedemnasta. Babcia wyczuła właśnie od niej woń alkoholu, także może i dobrze, że moje dzieciaki chodzą tutaj, mieszkamy właśnie na wsi, no chociaż ja nie mówię, że w Lublinie to każdy, wiecie, pije czy coś, nie? Ta młodzież, no ale wiadomo, że młodzież tam no to ma większy dostęp do wszystkiego i może częściej wychodzi z tego domu. U nas moje dzieci, tak jak wiecie, aż ta, y, często z tego domu nie wychodzą, bo w sumie u nas to nie ma aż tak gdzie iść, prawda? Tutaj na wsi, a właśnie w Lublinie dwunastolatka poszła, babcia wyczuła od niej woń alkoholu i co dziewczynka? Dziewczynka zamiast porozmawiać z babcią, no nie wiem jak to tam było, po prostu wyskoczyła z ósmego piętra wieżowca i teraz jest w ciężkim stanie, wyłączyło, rozłączyło mnie, bo muszę sobie znowu instalację telefonu y, zrobić. Także dziewczynka wyskoczyła i w ciężkim stanie prze, y, przebywa obecnie w szpitalu. Nie wiem, bo jak z tego wyjdzie, to i tak pewnie będzie kaleką do końca życia. Także co tym małym dzieciom też chodzi do głowy, no przecież to dwunastolatka to nie jest już nie wiadomo jak duże dziecko. Dobra, ale to tylko tak na marginesie, to taki smutny właśnie o dzisiejszy news z samego rana. Także chwilę obecną tyle. Ja tak dopijam tą moją zimną kawę. W sumie to sobie zagotowałam wody i dolałam sobie gorącej wody do tej kawy, żeby nie była taka zimna. Dopiję sobie tą kawę oczywiście z czyimś vlogmasem, bo tutaj już widzę, że trochę dziewczyn dodało. Także poranne sobie coś obejrzę i biorę się za robotę, bo wiadomo, że czas nie śpi, a to już coraz bliżej święta. I to znowu ja. Witajcie, już mamy godzinę dwunastą w południe. Oczywiście ja już sobie dom posprzątałam, ogarnęłam, przygotowałam sobie deskę do prasowania, bo chcę to jeszcze poprasować wszystko, nim dzieci przyjdą ze szkoły, to znaczy nim ja sobie ich przywiozę ze szkoły, oczywiście. Także to zrobiłam zupę pomidorową z rosołu z wczoraj. Zaraz będę ją oczywiście zajadać, bo powiem Wam szczerze, że śniadania dzisiaj żadnego nie jadłam i dopiero otwieram to tak zwane, <laughs> wiecie, okno y, żywieniowe.
Także to będzie dzisiaj mój właśnie pierwszy posiłek, czyli zupa pomidorowa z makaronem i z mięsem z rosołu. To to, a na obiad dzisiaj będę robiła, zapanierowałam sobie dwa udka z kurczaka i mam jeszcze filety z kurczaka i dzisiaj będzie taki obiad. Z kurczaka oczywiście zrobię dzieciakom kotlety, jeszcze muszę obrać ziemniaki i, taki, i to będzie właśnie na obiad. No i surówkę trzeba zrobić jakąś iks igrek, chociaż powiem Wam, że oni lubią tą sałatkę z ogórków, zaraz Wam pokażę. O taką tą, co są pocięte ogórki, takie paseczki. Ona też gdzieś na kanale chyba była. Także dzieciakom smakuje to, a ja zajadam ogórki kiszone. I to właśnie chyba tak będzie, bo nie chce mi się nigdzie wychodzić. To znaczy będę oczywiście tutaj niedaleko sklepu, ale jakoś tak nie będę chyba do tego sklepu wchodziła. Zobaczymy zresztą. I dobra, koniec gadania. Biorę się za jedzenie. Potem oczywiście jeszcze się do Was odezwę. I witajcie, Boże, ja to tylko witajcie, witam się z Wami, witam się z Wami ciągle tego, tego samego dnia, a mówię do Was, nie wiem, ze trzy razy witajcie, witam się z Wami. Julcia by się przywitała, bo Julci dzisiaj żeście jeszcze nie widzieli.
Hello.
Także, tak jak widzicie, dzieciaczki już przyjechały do domu, to znaczy mamusia ich przywiozła. I odzywam się, bo Antoś usilnie tutaj mnie prosi, żeby nagrać, co dostał na Mikołaja. Więc Antoś może by sam przyszedł i się pochwalił, jak ma ochotę. Antoni, a jak tutaj jesteśmy, to zaraz wam jeszcze coś pokażę. A tutaj wam pokażę, jak się moje dzieciaczki zmieniają. Bo tak mam wam pokazać i pokazać. Oczywiście reszty zdjęć wam nie pokażę, bo na innych zdjęciach to są też inne dzieci, ale te mogę wam pokazać. Więc ja, odkąd Antoś poszedł do przedszkola, bo to było pierwsze Antosia zdjęcie, prawda?
Do zerówki, no.
Przedszkola, nie z maluchu. Ale to nie była zerówka, oto, o ten maluszek.
To była zerówka.
O ten maluszek to zerówka była?
Tak.
Tak.
To zerówka była.
Tak, to zerówka.
A to to była pierwsza klasa, oto?
Tak.
Nie.
Bo ja byłam w trzeciej klasie.
O, tutaj byłaś w trzeciej klasie, oto?
Tak.
Tak?
Nie, bo w trzeciej klasie byliśmy nawzajem chyba. Nie wiem, albo druga, albo trzecia.
To jest za maleńkie jak na zerówkę, oto mój Antoni. Także Antoni mój się zmienia. No oczywiście jak była ta y, zdalne nauczanie, szafka oczywiście otwarta, ale już trudno. Jak było zdalne nauczanie, no to oczywiście zdjęć w szkole nie było. Także mi się wydaje, że tu jest właśnie grupa przedszkolna. Y, I tutaj Julcia była w zerówce, to mi się tak wydaje, a Antoś na pewno nie. A tutaj Julcia była w drugiej klasie, a Antoś był w zerówce, o tutaj mi się wydaje, a trzecia klasa to była przecież komunia była na zdalnym.
No, to nie było. W czwartej też nie było zdjęć. Także czwarta i piąta nie ma zdjęć. I tutaj właśnie jest piąta i trzecia. I tak się zmieniają moje dzieciaczki. Mateusza nie ma, jakby się ktoś pytał, bo Mateusz od razu powiedział, że on takich zdjęć w typ, typ, typu magnes nie chce. A ja właśnie usiłowałam go namówić nawet i w tym roku, żeby sobie zrobił i bym miała taką kolekcję, wiecie, moich dzieciaczków zmieniających się na...
Yy, to mu nie może być zerówki.
Nie?
Nie.
Dobra, nieważne, ale proszę tutaj, bo tutaj są dzieci inne, to to proszę to schować. E, tak, i tutaj na tym zdjęciu, e, to muszę wam powiedzieć, że tu na tym zdjęciu to Antoś przypomina e, mi e, mojego brata wujecznego, a swojego ojca chrzestnego.
To nie jest
To bardzo mi na tym zdjęciu przypomina. Za każdym razem właśnie jak ja się na to zdjęcie spojrzę, to sobie myślę, o, widzę właśnie, o, nie mogę wam powiedzieć, jak się nazywa, <laughs> więc tylko tak. I tutaj właśnie bardzo przypomina swojego wujka, czyli mojego brata wujecznego. Także dzieciaczki są już w domu. Ja właśnie nastawiłam już, kurczak się piecze. Ziemniaki też już gotują się i oczywiście zaraz standardowo, jak to mi y, będą wyskakiwać z garnka, bo oczywiście sobie nie, nie przykręciłam. Zaraz w ogóle muszę sobie posolić. Dobra, już sobie przykręciłam. Kurczak się piecze, także za godzinę będzie. Akurat Mateusz też przyjdzie do domu z, o tak po piętnastej. Akurat będzie miał gorącą, gorący obiad. Jeszcze tylko kotlety muszę zrobić z, tej, z tych filetów z kurczaka i obiad będzie gotowy. Antoś miał się Wam pochwalić tym prezentem ym, mikołajkowym, bo przecież koniecznie prosił, żeby go nagrać. Antoś, chwalisz się prezentem? Julcia, weź odwróć to zdjęcie, bo w razie gdzieś, żeby mnie ten... Chwalisz się? Antoś, co dostałeś na prezent mikołajowy?
kubek Pikachu.
Piękny. A y, może powiesz, jeszcze jest tak jak wszystkim, kto przynosi prezenty do szkoły? Co? To przy...
Mikołaj?
Mikołaj przynosi, ale mamie powiedziałeś co innego, że kto inny przynosi prezenty do szkoły. Kto przynosi prezenty do szkoły?
Nie powiem.
A dlaczego?
Nie, nie. Nie powiem.
Co?
Nie powiem.
Nie chcesz powiedzieć, kto przynosi?
Nie.
Nie?
Nie. Nie. Nawet nie mów.
Ja też mam nie mówić?
Nie.
No w sumie jedno na my i drugie na my, no to wiecie. Nie powiesz, Antoś to przynosi prezenty, ale mówię wam tak, Antoś fajnie powiedział, że powiedziałam się, Antoś, był Mikołaj w szkole?
Nie.
No Mikołaja nie było, ale przyniósł to.
Nie, nie powiem.
Nie, nie powiem. Dobra, jak nie chce mówić, to nie będzie mówił.
Ale Antoś zadowolony z kubka i oczywiście powiedział, że w końcu będzie miał w czym pić, bo przecież mój syneczek do tej pory nie miał w czym pić, bo powiedział, że nie ma w tym domu swojego kubka. Jakby mało, wiecie, kubków było w tym domu. Ale w końcu Antoś, ale czym Antoś zanim zacznie w tym kubku pić, to prędzej go zbije. To już mu wcześniej też powiedziałam. Antoś, ja muszę go umyć. Antoś.
Żeby on teraz tego kubka nie zbił, bo tak ma.
Antoś, proszę cię.
No masz tu mój.
I co jeszcze było oprócz tego kubka?
Eee, Lizak Mikołaj, który ty...
Liza, Lizak Mikołaj był?
Tak, ty, który ty nam kupowałeś.
Gdzie?
No. Tylko, ty wiesz.
Te Mikołaje, co mieliśmy w butach.
No. No.
W bucie twoim.
O takie były lizaki?
Tak.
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 A Julcia? Julcia, był Mikołaj u ciebie w klasie?
Nie.
A dlaczego?
Bo u nas nie było.
Bo nie było, bo nie wszyscy zgodę wyrazili na Mikołaja, tak?
No i żeby losować, to było nas wtedy za mało, było nas osiem i dziewięć.
Tak, i właśnie Julci klasa jest najbardziej poszkodowana, bo u, u, w całej szkole był Mikołaj, tylko właśnie w jednej klasie Mikołaj nie przyszedł, bo wszyscy rodzice nie wyrazili zgody na Mikołaja. Chyba że to ja nie wiem, o co chodzi, no. Ja oczywiście wyraziłam, bo e, jednak uważam, że jak do dwójki przychodzi, no to i do trzeciego tym bardziej też powinien e, przychodzić, żeby tutaj, wiecie, nie chciałam robić żadnych on, że do chłopaków przyjdzie, a do niej, do Julci nie przyjdzie, więc u mnie nie ma jakiegoś takiego, że jedno dziecko jest faworyzowane, a, a drugie jest niefaworyzowane. Dobra. I jeszcze tutaj Wam przy, przy, od razu Wam pokażę, bo przyszła dzisiaj kartka. Ciekawa jestem właśnie od kogo, ale pewnie się domyślam od kogo.
A mogę otworzyć, bo ty masz jedną rękę zamkniętą.
No możesz otworzyć. Dobra, to Julcia otworzy. Kartka przyszła tak. I ona przyszła z Wielkiej Brytanii, więc pewnie się domyślam od kogo. Zaraz tylko potwierdzimy, czy faktycznie tak. Ale znaczek jest w funtach oczywiście, więc Julcia otwiera i oglądamy kartkę świąteczną. Bardzo ładna kartka świąteczna.
Ale ładna jest.
Oczywiście jest od...
Daj, daj.
<laughs>
Co?
Od Kasi Rodzinka.
O, od Kasi Rodzinka. A to Kasi Rodzince bardzo serdecznie dziękuję za kartkę świąteczną.
A my myśleliśmy, że to od Ani z My Beautiful Life.
Bo myślałam właśnie, bo yy, identyczną kartkę widziałam właśnie u Ann R. Vlog i ona dostała identyczną kartkę, tylko że od Ani z kanału My Beautiful Life i to mnie właśnie zmieni, zmyliło, bo obie oczywiście mieszkają w Anglii. Także yy, Kasi serdecznie dziękuję za, za życzenia urodzinowe. Jezu, co ja mówię? <laughs> Julcia, bo y, powylewasz psom y, jedzenie, znaczy y, zwierzętom.
Życzenia urodzinowe.
Nie za, y, nie za życzenia urodzinowe, tylko serdecznie dziękuję Kasi za życzenia świąteczne. A ja już widzicie, ja już jestem myślami przy swoich urodzinach, ale tak to właśnie jest, że moje urodziny przecież niedługo będą, więc ja na koniec roku to właśnie też myślami jestem już przy swoich urodzinach. Także jeszcze raz Kasi oczywiście serdecznie dziękujemy za piękną kartkę świąteczną. Tamta kartka wielkanocna też jest zachowana i będzie właśnie taką moją pamiątką, jak to właśnie też Jania powiedziała z kanału Matka trzy plus, że jak zamknie kanał, to będzie miała co wspominać, więc tak samo i ja, ja to wszystko sobie chowam, przechowuję i jak zamknę kanał, to wtedy będę siedziała w fotelu i wspominała, jak to kiedyś właśnie było. Okej, dobra, także już żeśmy podziękowałam. Kartka jest naprawdę yy, bardzo ładna.
No ładna jest bardzo.
Taka naprawdę iście świąteczna, udekorowana ze wszystkim, co potrzeba. Yy, dobra, koniec gadania.
Nie machaj, nie machaj.
E, tak jak widzicie, obrobiłam, znowu palcem pokazuję, obrobiłam się oczywiście z prasowaniem, także prasowanie było zakończone przed przywiezieniem dzieciaczków do szkoły, ze szkoły.
Wishing, wishing you Merry Christmas.
To to, ale teraz tak, rozłączam się z Wami, bo muszę przelecieć szybko gazetkę z Biedronki, bo mam zrobić listę oczywiście zakupów i wysłać es em esem, bo tak właśnie ja robię i mam nadzieję, że te zakupy przyjadą do domu, a jak przyjadą, to oczywiście też Wam pokażę, ale to chyba w jednym takim, wiecie, dzisiaj po prostu Wam pokażę już, co tam było w tych holu zakupowym. Mi się tak wydaje, bo czy będę robiła oddzielny filmik, no nie wiem, zobaczę, właśnie zobaczę, co zostanie mi przywiezione. Okej, dobra, bo to już siedem minut gadania praktycznie o niczym. Słucham.
Ty chcesz, żebym ja zawału dostała?
O matko, co to jest?
O, komórka zwierzęca.
Gdzie?
No, gdzieś na pewno. Jak skończę, to będzie, to zobaczysz.
Ale ja mam nadzieję, że to mi zniknie z, to, z tej podłogi te kuleczki wszystkie.
No oczywiście, że tak. Te kuleczki mi się jeszcze przydadzą.
Do czego?
Do tego.
A co to jest?
Która?
Oto.
Nie mam zielonego pojęcia.
No jak nie masz zielon?
To jest chyba mitochondria.
Co to jest? A powiedz, Julcia, w ogóle wszystkim, co ty robisz, dziecino moja?
Mitochondria. Komórkę. Projekt komórki zwierzęcej.
Ko- projekt komórki zwierzęcej, tak?
No.
I który to będzie ten, y, ten projekt? Tamto? Co masz tam?
To, to całe. Bo to będzie tak złączone.
Jak? To później pokażemy jeszcze.
O tak o.
Aha.
Przecież na jednym to mi, by mi się nie starczyło. Ja wcześniej chciałam zrobić takie małe.
O takie małe chciałaś zrobić? A czego?
No. Nie wiem, tak mi się narysowało. A później narysowałam takie większe.
Dobra, to pierwsze robisz tą hipochondrię, a później otwieramy kalendarze adwentowe?
No.
Tak?
No. Tak.
Tak?
Tak.
Dobra, to ty rób to hipochondrię, a później otwieramy kalendarze adwentowe.
Hipochondrię. Hipochondrię.
Tylko żeby tak długo to nie było, co?
No dobra.
No, bo żebym jeszcze zdążyła, wiesz, zmontować, nie?
No to tak o siedemnastej przyjdę. Ja do siedemnastej to i tak ja tego nie zrobię.
No, a dlaczego?
No bo nie wiem. No ale postaram się tak zrobić, bo dużo mi nie zostało.
No. No.
No i będziemy otwierać kalendarze.
Dobra. To rób.
Mama Lord.
Meluniu? Meluniu, co ty tutaj robisz na tej pościeli, co? Jeszcze się wycierasz? Nie wolno się wycierać, już spadaj. Spadaj, Meluniu.
Ona na mojej poduszce dzisiaj spała.
Meluniu, spadaj stąd już. Raz, dwa.
The Christmas Christmas.
Machaj, machaj, machaj. A gdzie jest kot? I ponownie jesteśmy w Julci bałaganie. Mam nadzieję, że to zaraz posprząta.
Mhm.
I już y, przyszła powiedzieć, że zrobiła komórkę zwierzęcą i chce się nią pochwalić. Także już oglądamy i nam opowie, co tutaj mamy. Jakby ktoś nie wiedział, to tak wygląda komórka zwierzęca.
To jest jądro komórkowe.
Tak.
To, to, to i to. To jest mitochondria.
Któro, któro, któro?
Te pomarańczowe.
To co to jest?
Mitochondria.
Dobrze.
Wodniczka albo wakuola.
Wodniczka albo co?
Albo wakuola. Dobrze przeczytałam? Tak, wakuola.
No. Czyli co to jest ta wakuola? Wodniczka, tak?
Mhm.
A co to jest wodniczka?
Nie wiem.
No dobra, no i oczywiście moja towarzyszka Melania też jest.
I aparat Golgiego.
A co to jest aparat Golgiego?
Nie wiem. Zapomniałam z akcji. No zapomniałam. To było dwudziestego października.
Kiedy macie to zanieść?
Szkoda.
W środę, tak? I to nie...
Ja to robiłam od czternastej do teraz, a jest siedemnasta. Po siedemnastej.
Dobrze, i to jest na ocenę, czy na co?
Nie! Na punkty na plus.
Ale każdy ma zrobić?
No tak.
Każdy ma zrobić na ocenę, tak?
Tak. No tak.
Mhm, dobrze.
Ja chcę szóstkę z tego.
Super. No mam nadzieję, że będzie. Mnie się bardzo podoba.
Ja też. No.
Dobra, to teraz idziemy już otwierać kalendarze adwentowe, prawda?
Mhm.
Przyszedł czas na otwieranie kalendarzy adwentowych. Antosiu, dlaczego ty otwierasz nie swoje?
No i ja nie swoje, to jest nie fair.
Antosiu! Antosiu!
E, proszę oddać Julci jeden kalendarz już.
Ale to tylko mnie pobiła.
Antosiu,
No.
e, proszę oddać Julci.
Bombka.
E, a teraz Julci proszę oddać.
A Mateusz jeszcze nie otworzył.
E, Mateusza to jest Mateusza.
To jest jego! No i
E, bo zaraz, Antosiu.
to ona mi zechce.
Ale co ci ma? Nic ci nie, nie ma, ma nie dać.
No to dobra.
E,
Nie!
Tutaj czekoladki.
Antosiu.
Ale to jest z mojego kalendarza.
E, dobrze, ale ty zjadłeś z jej kalendarza.
I to nie.
Antosiu, Julcia, otwierasz e, belę?
Nie.
Antosiu, co ty otwierasz? Ale dzisiaj jest czternasty, trzynasty.
Ale ty otwierasz czternasty!
A. Może mi się to już wszystko normalnie miesza w głowie.
Nic.
Jak nić.
Nic.
Jak nić! To to nie to, tylko tu będzie też jakaś tubka. O matko. Dobra, i chyba było to tu.
A jak ładnie mi się otworzyło.
Bo akurat nawet pasuje.
Dobra, ja już mam.
I tutaj w tej belei był
Wypadły herbatki.
yy, żel pod prysznic. Tak mi się wydaje oczywiście.
A w tych z kulami były, była tabletka do kąpieli dłoni i stóp. Wakacje pod palmą.
Wakacje pod palmą, o super. I jeszcze herbatka. Jaka herbatka dzisiaj jest?
Herbata czarna malinowa.
To dzięki.
I czytanka została.
Książka teraz.
Covering all of this town. Everyone is inside. They're getting ready to eat.
O czym dzisiaj było?
Że, że mama zaczęła opowiadać Józiowi o tacie, a później jak przyszli jego bracia, to poprosił Józka, Józefa, kto to był?
Tak?
No, Jurka, żeby mu też opowiedział o tacie i, powie- i Józek, Jurek opowiedział mu o tym, że jak tato się kiedyś zatrzasnął w gołębniku i siedział tam przez kilka godzin i, ma- i dopiero mama musiała go wypuścić.
Jurka. Mhm. Mhm.
A później w łóżku zapytał się mamy, co, naj, co najbardziej lubił tata i powiedział, że co najbardziej lubił śpiewać tata. I powiedziała, że chyba kolendy, a Józek powiedział...
Oho.
No, no tak, ale to trzeba powiedzieć, że i Józek po tym wszystkim pomyślał, że bracia są bardzo podobni do taty, tylko nie on, czyli nie Józek, tak?
No.
Tak.
No.
A później się zapytał ta mamy, jakie piosenki najbardziej lubił śpiewać tata.
No.
Oho, gubię.
I powiedziała, że chyba kolendy. A Józek powiedział, że się nauczy kolendy śpiewać.
Jak tata wróci, to mu zaśpiewa, tak?
No.
I tyle, już więcej mi nie masz do powiedzenia nic? Okej, także na dzisiaj to już wszystko, bo Julcia będzie jeszcze dzisiaj robiła jakąś gwiazdę. A Julcia nam powie, na co będzie robiła tę gwiazdę jeszcze, ale
Betlejem
Na technikę,
gwiazdę i z czego?
że do sklejki. Do sklejki, jak to się nazywa, tak wbić?
Wbić. Trzeba wbić.
Trzeba wbić gwoździe na kształt, no gwoździe jakieś te,
No.
śrubki jakieś, ale bardziej gwoździe, bo się młotkiem na kształt gwiazdy.
No. No dobrze, no. Młotkiem. Mhm.
Tą gwiazdę jakby trzeba tak mm, drucikiem, tak jakby owinąć, nie wiem jak to nazwać inaczej, nie?
No, no.
I później to wyjąć i, i będzie taka ozdoba.
Antosiek, to z drucika macie zrobić, tak? No, także to dzisiaj Julcia jeszcze ma zrobić. A gwiazdę oczywiście jak już zrobi, to pokażemy Wam w o kolejnym.
Ale, ale w pierwszej klasie już stoi piękna choinka.
No.
A w tej choince, co ma pierwsza klasa,
A możesz przyjść z tej strony, żeby cię ludzie widzieli? No, słucham teraz.
jak ta choinka, jak ta choinka, co ma pierwsza klasa, jak jest była zapakowana, to tam był pająk.
Ale cię nie widzą, Antosiu. No. No.
Julka się przestraszyła, jak ja powiedziałam pająk.
Hmm, hmm, hmm.
Mhm.
No i my tak z Weroniką tak się do biblioteki.
Mhm. I co jeszcze powiesz ciekawego, Antosiu?
Nic.
Nic?
Nic.
No chodź tutaj, będziemy się żegnać już teraz.
Ja nie chcę.
A dlaczego? Chodź pomachasz.
Nie. Nie.
Chodź pomachasz.
Nie.
Szybciej!
Chodź pomachasz.
Nie.
Okej, także teraz to już się żegnamy. Jak żegnamy.
Także my teraz się żegnamy. Jeśli podobał się Wam taki vlogmas, to oczywiście zostawcie łap łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Te, wtedy już Was nic nie ominie, a my życzymy miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa!
Pa!